Siemano widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie po potężnej przerwie. Także zaczynamy elegancki widzowie odcineczek, lecimy od razu na dwójkę, siedemdziesiąty poziom doświadczenia, mnie dawno nie było na gierce, dawno nie grałem aktywnie, ale już na szczęście widzowie jestem, odpocząłem, poopowiadam wam wszystko, ale najpierw od razu udamy się na E dwa nową, którą wprowadzili właśnie na siedemdziesiąty poziom, także zajebiście na nasz poziom doświadczenia, także bez zbędnego widzowie gadania, lecimy, lecimy. No i co, przede wszystkim nagrywam <laughs> widzowie tę staweczkę, bo tam klanowice stoją, a ja chcę robić prawdziwą moją reakcję, jak to wszystko wygląda i tak dalej, i tak dalej, wiecie o co chodzi. Także widzę co, wiem tylko tyle, że to jest w zapomnianym szlaku bodajże, tak, zapomniany szlak, jakaś tam kamienna strażnica, jaskinia, coś tam, coś tam, nawet nie wiem. Idziemy tam, bo tam widzowie stoi dycha klanowiczy, także ubijemy sobie raz, zobaczymy jak to w ogóle tam wszystko wygląda, jak to, czy coś tu w ogóle pozmieniali, chyba nic. Wszystko będzie na spokojnie umówione zaraz, tylko tak jak mówię, teraz pod taką chwilą e, takiej pozytywnej energii, to chcę odpalić, szybko nagrać, coś tam, coś tam, potem jeszcze dogram wszystko, poszukam jakichś herosików zajebistych, będzie elegancko, widzowie, tak się stęskniłem za tym nagrywaniem, naprawdę, tak mi tego brakowało, ale na szczęście już jesteśmy na dobrej drodze, żeby wrócić i zobaczymy, zobaczymy widzowie, tu jest zapomniany szlak właśnie tutaj, kamienna strażnica, P jeden, P dwa i tam jest gdzieś dwójeczka z tego co mi się wydaje, z tego co sprawdzałem na Margo Helpiku, także naprawdę widzowie spoko, jak tam u was, jak tam w ogóle u was, opowiadajcie w komentarzykach, czy coś się pozmieniało, jak tam maturki ci, którzy pisali, już zaraz widzowie wakacje, jakie plany, cokolwiek możecie śmiało pisać, chętnie poczytam, na Discordziku wszędzie, komentarzyki, tu stoi jeden z naszych klanowiczy, jakiś rekin, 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 niezły wariacik, zapraszam oczywiście widzowie wszystkich do klanu, łysacze na kozie, no tak jak widzicie, nie grałem miesiąc, klan dalej aktywny stoi, gramy sobie z chłopakami, szukamy herosików, czasami jakiś evencik zrobię, żeby klanowicze mogli pozarabiać jakieś pieniążki fajne widzowie i jest tutaj, proszę państwa, jest tutaj osiemdziesiąt. Ty, a może by takie osiem trzy wbić? Kurwa, widzowie, to nie jest takie głupie, widzę, że tu też spoko chyba ekspowisko nawet zrobili. Boże, widzowie, a bo ty chcesz zobaczyć moją ocenę dwójki, a ty chłopie nie zostawiłeś subika i łapeczki w górę. Szczerze, wstydziłbym się na twoim miejscu. Dobra, potem sobie to obejdziemy, potem to pooceniam i tak dalej. A tutaj dymy są! O Jesus, frozeny stoją. <laughs> Ja pierdolę, ale lipa. Ale widzicie, oni wszyscy na multikontach lecą. Tu jest red mapa też! Ja nie wiedziałem, że tu jest red mapa, widzowie. On mi C B K w pierwszym uderzeniu bije. Ja pierdolę, tu frozeniska stoją, ale kasa nisko. Dobra, widzowie, także <laughs> chyba tyle tej wstawki do tego odcinka. Widzimy się za chwileczkę. Pójdę na świecie prywatnym tam i za chwileczkę się widzimy. Boże, widzowie, na tym Heliosie to ja z rok czasu nie byłem, mam takie wrażenie, naprawdę. Ale nie będę was, widzowie, tym razem zanudzał, jak tam idę. Ej, a może teleportem do Adaru bym tam tepnął? Dobra, ty, widzowie, chyba będzie dużo wcześniej. Jeszcze zobaczę te pierwsze mapki, jak tam wszystko wygląda. Zrobimy ocenę całego update'iku, będzie fajny clickbaicik, że o, potężna aktualizacja, coś tam, coś tam. Także naprawdę, widzowie, super. No i co, dobra, ja tam szybciutko lecę i za chwilę się widzimy, bo już widzieliście, jak tam idę. Widzowie, tyle się pozmieniało, dobra, już po maturkach. E, jeżeli chodzi o ustne, to zdane. Widzowie, to jest naprawdę bardzo fajne ekspowisko. Ten vibe nowych ekspowisk jest super, w ogóle ta grafika jest taka zajebista. Przecież one wtedy wyglądały jak totalne gówno, a teraz to jest jakaś rewelka. Jezus, ja nie, naprawdę, tak mi tego brakowało, jestem jakiś chory.
Ja w ogóle, widzowie, nagrałem odcineczek, jeden z odcineczków, ale go nie wrzuciłem ostatecznie dużo wcześniej, bo czułem, że to nie jest to. Czułem, że jeszcze, jeszcze taką przerwę delikatną zrobię po tych maturkach, bo ten mózg był taki przegrzany mimo wszystko. Wiecie, wstajesz codziennie o dziewiątej, idziesz tam zestresowany. No ogólnie pojebane jeszcze te ustne. Szkoda gadać, widzowie. Mam nadzieję, że tu dwójeczka będzie stała. Niestety nie stoi, ale może uda nam się zbić komuś, wypierdolimy ją szybciutko. Zobaczymy, widzowie, co to będzie. Też nie mogę tu dużo przeklinać, bo kiedyś mi od tego filmik zdjęli, także wolę sobie darować. W ogóle to, co się teraz dzieje w internecie z tym Magicalem i tak dalej, ja ogólnie nie śledzę takich rzeczy, ale mam z nich taką bekę, że po prostu musiałem, musiałem, widzowie. Dobra, widzowie, zrespię dwójeczka i za chwileczkę się widzimy. Tylko żeby mi tu jakiś bąk śmierdzący nie zalogował, bo ja muszę go zbić, muszę go chociaż gdzieś zbić, uderzyć. Do odcineczka, wiecie, o co chodzi? Proszę bardzo, zrespił! Boże, jak on super wygląda, widzowie! Jak on super... Nie, te grafiki są cudowne, naprawdę są cudowne, widzowie. Klikamy feczkę i pół! No niestety... O, jak mi dużo uderzył, Boże! No dropik taki, tak, tak się widzę prezentuje. My zaraz przechodzimy do eleganckiego szukania herosików, ale to już zrobię potem, bo teraz idę sobie jeszcze troszeczkę w Ligusie pograć. Jestem na event tym Xayoo Industries i tak się zajawiłem tematem Ligi Legend, że mówię, muszę wrócić, trzeba tam szybciutko platynkę dobić. I widzowie, idę teraz w Ligusie pograć. <laughs> Siemano widzowie, witam! Tak, jest pierwsza pięćdziesiąt, dokładnie tak, ale miało być nagrywane, ale było obiecywane i chuj. Czajcie? Poszedłem grać w Ligusie, chyba o piętnastej skończyłem nagrywać tamtą wstaweczkę i mówię, dobra, idę na Ligusie. Spędziłem tam cztery pięć godzin, z G jeden wbiłem promo do platyny, mam jeden jeden w serii, więc może wbiję tą platynkę, bo jak nagle dogram ten odcineczek, zmontuję go i zrobię wszystko. Ale taką kaszanę odwaliłem, człowieku, skończyłem grać o dziewiętnastej, dwudziestej, mówię, dobra, idę się na chwilę położyć. Pójdziemy, widzowie, za kostkiem, <laughs> od razu wam powiem. Mówię, dobra, idę się na chwilę położyć, oglądam coś sobie i wszystko zrobię. I kurde, zasnąłem. Obudziłem się po pierwszej, czajcie, po pierwszej się obudziłem. No i tak właśnie się tutaj widzimy, taką kaszanę odwaliłem, widzowie, muszę wstać o siódmej trzydzieści, bo idę do pracy jutro, czajcie, nakelnerować jakiś tam, jakąś tam komunię, coś takiego. Wiecie, o co chodzi? Jak odwaliłem taką kaszanę, aż mi się w to wierzyć nie chce. No ale dobra, widzowie, bez tego gadania lecimy tym za kostkiem. Zobaczymy, co nam odda, czy w ogóle cokolwiek znajdziemy, bo nie wiem, czy to ludzie grają, czy nie. No na świecie pokazuje, że jest pięciu typa online, także może, może stoi, bądźmy dobrej myśli. Chociaż chyba Kostek, widzowie, omówienie patcha! Boże, dobra, skończę Kostka, idziemy omówić patcha. Bo chyba Kostek dostał nowe legę, a może nie? Dobra, <laughs> nie wiem, ty, zaraz zobaczę wszystko. W ogóle to jest tak beka, bo ja mam tutaj dwie legendy, w sumie Hero E Q, a dobra, ta bania nie daje S A, ale ja tutaj mam sześć czterdzieści S A. Dzisiaj i tak tu nie gram i w sumie nie interesuje za bardzo mnie ten świat, jak mam być cztery, ale to w ogóle beka, że mam wojownikiem sześć czterdzieści, jak magiem to pewnie ma się z osiem dziewięć w takim E Q, że full hero i dwie legendy. Czyżby wojownik potrzebował balansu z S A? Nie wiem, nie wiem. No widzowie, tutaj niestety nie ma pana Kościeja, aczkolwiek nie poddajemy się i lecimy dalej. W ogóle widzowie, mam taki pomysł na zajebisty odcinek, nie dam spoileru, bo zaraz ktoś mi go ukradnie, bo wiem, że tu pewnie jakieś podstępne szujki to oglądają. No ale mam taki fajny pomysł, tylko on jest, byłby bardzo czasochłonny i musiałbym ogarnąć ludzi z wrogiego klanu, bo właśnie to byłoby głównie w odniesieniu do wrogich klanów, że jakby... A no nie mogę wam nic zdradzić, ale ogólnie mam super pomysł, tak mi się wydaje w głowie, chociaż <laughs> też miałem raz super pomysł Yy, z panem Pudzianem, to tak mi kurczę średnio wyszedł. Znaczy nie tak jak sobie to wyobrażałem wszystko, widzowie. Ostatnie trzy respiki zostały, gigalipa. No, także tak to wygląda. Powiem wam, że z tym teleportem na zdradzieckie przejście strasznie szybko się szuka tego kostka. Naprawdę, to jest chyba dwie minutki, tego co mi się wydaje. A u nas widzowie w klanie na Ederku, wystarcza na kozie są czasami eventy, na przykład trwa tydzień, dwa, piętnaście milionów za znalezienie Herosa plus lewe hero i klepanie legendy. Czajcie, to jest chłop, jak szukasz herosików, to jesteś giga koksem, który szybko zrobi full secik dzięki nam, wiadomka. Także bardzo was serdecznie widzowie zapraszam i przechodzimy do omówienia paczo, bo niestety kostka nie ma. Dobra widzowie, witam, witam. Zrobiłem taką scenę sobie na szybko, także elegancko. Mam nadzieję, że tutaj <laughs> będzie cokolwiek widać. Tutaj patrzymy tak, Wonarosa zmienili, co jest? Ty widzowie, gdzie dali tego Wonarosa? To ja kogo ja teraz będę bił, jak będę szukał przewodnika? Co jest? Nie no, gigalipa, widzowie. No to wiadomo, to do Elitkę Jotuna żeśmy oceniali, nawet żeśmy ją uderzyli. Tutaj jakieś... A, ekspowiska. Koboldy? Widzowie, idziemy na koboldy zobaczyć, bo to tak nie może wyglądać. To jest szybki Warigrugasz na Warigrugarze, może odda bańkę i... Aj, hero! Widzowie, hero na odcineczku z Wali Gruchacza! Ale zarąbiście, widzowie, tak oddaję. No i tak to można nagrywać, tak to można nagrywać. Ej, widzowie, gościniec z bardów też chyba delikatnie tutaj coś pozmieniali, co nie? Z tego co mi się wydaje. Tutaj jest przejście naracickowe, ale to jest w ogóle głupie, bo jak tam ludzie mają z małym levelem przejść, jak tutaj te niedźwiadki, z tego co mi się wydaje, to one biją. No dobra, nieistotne. <laughs> Poznaj ich na Margonem na nowo z Szymszokiem. Ty, widzowie, tutaj nie ma koboldów. Ej, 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 poczekajcie, poczekajcie, gdzie one teraz będą? A, na jaskinie w Uroczysku. <laughs> Ja. Boże, to jest widzowie pod Ithan. <laughs> Ja. Boże, ja za pięć i pół godziny muszę wstać szybko, ja odcinek nagrywam, który jeszcze będę musiał zmontować i miniaturka. No to jako czwartej pójdę spać, to będzie dobrze. Proszę państwa, tutaj jest lazurowa grota. No nieźle. Powiem wam, że to bardzo dobra zmiana, bo ten Ender to tak niekoniecznie pasowało do tego kobolda, tak mi się wydaje. Znaczy ja wiem, że on tam był od początku, no ale te małe, te mało poziomowe dwójki powinny być wszystkie mniej więcej w jednym miejscu. Właśnie tak Ithan jest, myślę, że bardzo dobrym miejscem. Aha, czyli same koboldów widzowie nie zmienili, okej. W porządku, ja myślałem ogólnie, że jakieś nowe ekspowisko, że jakieś nowe mapy może porobili do nich, bo uważam, że to jest bardzo słabe ekspowisko na światach zwykłych, bo jest tam masę ludzi, a to wcale nie jest tak duże ekspowisko. Ale jak już jest wolne, to naprawdę oddaję. Dobra, i skorzystamy z okazji, jeszcze sobie ubijemy tutaj elegancko pana kobolda, może nam akurat jakąś legendę odda, jakieś buciszki nowe. Czy oczywiście zaraz zobaczymy, co on tam w ogóle ma, bo ja nie wiem. Chyba cebeków już nie ma z tego, co mi się wydaje, ale koboldzina stoi, także super, elegancko wbijamy się szybciutko. I proszę państwa, co mamy? I gówno. Ej, zmienili wyglądy. Ale to jest taki ciekawostek, to jeszcze wam pokażę, że ten, że tutaj jest przejście do Ithan, czajcie? Można iść z Ithan do Gnolów. To jest w ogóle ciekawostka, ale dla nas to super. Aha, no tak, tutaj jeszcze do, dodali te dwa moby, ja nie wiem po co, ale whatever. Widzowie, kolejny Heros Wali Gruchacza! Co jest? Nie no, Wali Gruchacz ma dzisiaj jakiś dobry dzień, chyba dzisiaj od jakąś legóweczkę, co? Nie, najbardziej widzowie, dobra, przechodzimy już do tego <laughs> oczywiście omawiania. Najbardziej mnie ten Wonaros zastanawia, gdzie on jest? A, czyli widzowie jednak nic w kostku nie zmienili, tylko w złym przewodniku i w dominie. To <laughs> zaraz zobaczymy. O, grafika dziewiczej Orlicy jest nowa i zabójczego królika? Oho! Aha, zaktualizowali wygląd legend? The fuck? Ciekawe, co zmienili z tymi, tymi przywołaniami, to mnie akurat zastanawia. W rubieży dali jakiegoś Zbrojmistrza? Uroczysko, a zapomniany szlak, że ja tego nie widziałem, tego przejścia nowego. O, tu też jest to napisane, że Itcha na wioskach Noli, okej. Widzowie, ja tak to jeszcze przeczytałem, że tutaj teraz respi kicek. Nie, aż muszę się tam szybciutko przejść. Bez kitu, tutaj zrobili grotę Cerberonoga, co jest? Szczerze, ja nigdy nie byłem w tych jaskiniach, więc sobie jeszcze je odwiedzę to szybciutko. A, czyli w sumie tu nic ciekawego nie ma, okej. A, czyli ogólnie tu nic się nie zmieniło, po prostu to jest grota, w porządku, okej. <laughs> Dobra, wracamy do dalszego omawiania. Tu questyki, to wiadomo, kto robi questy, to też trzeba się szanować, widzowie, questów się nie robi. I proszę bardzo, widzę, przechodzimy tutaj do legend nowych. Zobaczymy, co tutaj, co tutaj dodali. Ja ogólnie mam plan też bić na Ederku siedem zero, żeby coś sobie tutaj podziałać, bo tam zawsze można sobie legendy przełożyć siedem sześć, wiadomo jak jest. Okej, czyli wywalili cebek budki, dodali naszyjniki. Ja widzowie nie wiem, jak te naszyjniki wyglądają, ale statystycznie ten jest w miarę spoko, tylko szkoda, że nie ma obniżki uniku. Jeżeli chodzi oczywiście podwojka, podwaha, chociaż czy to takie dobre podwojka. Ja ogólnie uważam, że dotyk anioła na wojownika. Ja, widzowie, pamiętajcie, ja odw odwołuję się zawsze tylko do wojownika, bo ja na innych przedziałach, na innych postaciach się praktycznie zupełnie nie znam, bo innymi nie gram, ale nieważne. Ogólnie pod wojownika to, że trzy procent kryta spoko, ale no unik to mi w ogóle nie pasuje od razu i zręczność, dobra, nieważne. I ogólnie legendy chyba spoko, wy ocencie. To na maga może być dobre, cztery na kryta, jest okej, budki takie, no budki to bez zmian, one ogólnie są bez szału. I widzowie, to jest super zmiana, bo ja ogólnie, no ten dziewięć, wbijanie dziewięć trzy na zwykłych światach, żeby wylotać sobie budki na chokera, no to to była kaszana jak nie wiem, jak mało jaka. Teraz fajnie pomyśleli, bardzo dobry ruch, że tutaj dali oślepienie. To jest też ogólnie wbijacie sobie osiem trzy, siedem sześć, siedem zero i wbijacie do nas do klanu, zajebiście gramy, wiadomo jak jest. Ogólnie bardzo fajna dwójka, ale no ciężko będzie na niej stać mimo wszystko, bo te inne klany to logują multikonta. Ja tak nie lubię grać na te multikonta. Dla mnie muszą coś z nimi zrobić, bo to tak denerwuje. Tak lubię tą gierkę, a, a te multikonta wszystko tutaj psują. Budki bardzo bym chciał mieć, postaram się je zdobyć. czternaście obniżania uniku, czajcie, to jest zajebista statystyka na wojownika pod dwa H. Świetne budki muszę mieć, no uważam, że podpala niekoniecznie są takie dobre. Nieważne, to jest super zmiana, to, to mi jest obojętne zupełnie, ale i tak musiał stać na koboldzie. Może mu zmienili jakoś szablon lotów, że bardziej coś sypie, bo ogólnie z tego co mi się wydaje, to kozuk, yy, fowerk bardzo słabo sypie. No to jest super zmiana, dwójeczka świetna, może uda się tam stać, chociaż musicie widzowie do nas do klanu łączyć, będziemy odbijać, będziemy działać, może coś się uda tutaj po, podrobić, polotać, zobaczymy. Okej, dodali skrzynki, czyli jest nowy strój, widzowie, jest do przewodnika, nie wiem jak on wygląda, może go za chwileczkę tutaj znajdziemy. Ogólnie super, super łapki, u przewodnika w końcu coś konkretnego z tego przewodnika. Już zwoi nie będzie oddawał. Boże, to jest potężny buff na przewodnika, widzowie, naprawdę. O, te stare hera może będą coś warte, nie wiem jak one tam statystycznie wyglądały, ale ogólnie super zmiana. Zobaczymy, łap... to są łapki tylko na wojownika z erką. Cztery kryta, widzowie, one są świetne pod siedem zero na sto procent. Rewelka, no, przewo będzie mocno szukany, mocno. I dobra, widzę, lecimy dalej. Okej, w końcu legendy z y, Orlicy będą też w miarę sensowne, bo było tak nasrane tego, nie wiadomo o co chodzi, one też nie były jakieś giga useful. Dobra zmiana, uważam, że dobra zmiana. Pod wojownika na tanka sześć cztery, zajebista bania, oczywiście, że tak. I te pierścienie jak tu wyglądają. Oślepka, nie no, kurwa, pierścień z blokiem, to jest rewelka, pierścienie z blokiem są top oczywiście. Warto, warto teraz bić tych y, tytanów. Królik, jaką ma animację powiększonego królika, no niesamowita widzę sprawa. Zobaczymy jak tutaj te legendy się prezentują. Pierścień, <laughs> jaki pierścień fajny!
Ty widzowie, skumajcie tą animację, no jakaś rewelka ta animacja jest, naprawdę. Ale statystyki mam mocno średnie, jeżeli chodzi... A, bo to... <laughs> Ja mówię, no mocno średnie pod wojownika, na woja się nawet tego ubrać nie da X D. Dobra, co ten kij robi? Aha, okej. Nie wiem dalej, o co chodzi, także luz. <laughs> A, to chyba sobie, nie wiem, wytwarzasz coś z tego? Nie wiem, widzowie, tak szczerze nie wiem. Budki fajne, pierś. Widzowie, ten pierścień na wojownika jest dopieprzony, serio, jest dopieprzony w chuj. jedenaście bloków, stary, obniżka uniku, niszczara, rewelka, pierek jest śliczny, jest po prostu dopieszczony, warto bić kica. Zobaczymy, może coś też uda się, może jakiś tutaj sojusz z L W zrobimy, żebyśmy mogli też bić, nie wiem, coś się widzowie wymyśli, wiadomka jak jest. Aha, i to jest takie coś. A, to są strzały! Boże, to są strzały! Jaki ja jestem głupiutki. Dobra, to jest orb, to jest... Dobra. Jakie fajne pompki zrobili, ja pierdolę. Widzowie, teraz kicek to będzie tak oblegany, jak nic nie będzie oblegany, naprawdę. Tarcza oczywiście, że super, oczywiście, że dopieszczona. Bo to chodzi o to, że kij, jak kij spada, to, to bierzesz to i to, jak spada to, to, to i to, to, dobra. <laughs> Ja. Dobra, widzowie, dobra. Y, no tą tarczę to bym chciał, ale też wojownik pod tanka, ja nie uważam ogólnie, że wojownik jest dobrym tankiem. Myślę, że pal będzie lepszy, chociaż widzowie, z tego co słyszałem, to po, otcha- po otchłani będzie zmiana umiejętności, także, także nie wiadomo, nie wiadomo. Ale no, ta, pod ta, nie no, rewelka, fajne te legendy zrobili, super, super ogólnie zmiany, fajne. Bardzo mocny update, mocny. Tylko szczerze, zaraz wam się jeszcze widzowie pożalę, tylko to, to mam Lambo, to nikogo nie interesuje. No to też nikogo nie interesuje, kto bije Rezuglaga, to trzeba być jakimś uposiem. Tutaj też nic fajnego nie ma, zmiana jakiegoś heroika, to nie wiem. O, właśnie, widzę, do naszych dodali yy, jakieś legendy. Ogólnie uważam, że ta zbroja jest giga słaba, jeżeli chodzi o wojownika, no jest tragiczna, po prostu jest niepotrzebna, totalnie nikt jej nie będzie potrzebował. I będzie trudniej banie wylotać, także jest to delikatny minus, jeżeli chodzi o Wali Krugera. Jeżeli chodzi o tą zbrojkę, nie wiem, jak się mają inne zbrojki, w sensie nie wiem, jakie tam się składa na ten siedem zero, ale myślę, że ona może być w miarę, w miarę jakaś tam użyteczna, jak ktoś na przykład nie będzie miał esencji. I zmiana z Chokerem jest po prostu cudowna. Choker nie powinien mieć legend na siedem sześć i już nie ma, i już mi w końcu nie będzie wadził, można mieć go w końcu w dupie tak zwanej, widzowie, także naprawdę świetnie. No i to chyba tyle z tego update'u. Ogólnie fajne zmiany, ale muszę wam się, widzowie, pożalić. Dobra, widzowie, widzimy się już tutaj elegancko na giereczce i patrzcie, szkoda, że nie zrobili tutaj jakiejś fizycznej rzeczy yy, u Gnola, bo wiecie, bo patrzcie, jest red, my mamy bardzo dużo fizyków w klanie i na przykład ludziom nie za bardzo chce się biegać na kozę, bo wolą bić Wariego, żeby mieć z niego jakieś legendy i szkoda na przykład, że nie zrobili jakiegoś namiotu jednego red i jednego pomarańczowego i tak byłoby dużo lepiej, uważam. Uważam, że powinni dodać coś fizycznego na tego Gnola, żeby tam właśnie ludzie chodzili też fizyczni, bo tylko magiczni to mi to trochę... Dobra, nieważne, ogólnie myślałem, że troszkę większe zmiany porobią na Gnolach, że dodadzą tu jakąś dwójkę, że tutaj delikatnie pozmieniają tego Wari Krugera, że coś tu dodadzą, coś tu odejmą, żeby tam ta red mapa mogła być lepiej wykorzystana na tym poziomie siedemdziesiątym szóstym. Wiecie, tutaj jest Regulus, tutaj byłyby fajne dwójki, tutaj naprawdę gra byłaby dynamiczna, jeszcze masz tutaj C R B, tu jeszcze Kica. No nie wiem, powinni to jeszcze tutaj delikatnie pozmieniać, jakąś tutaj dwójkę dodać. Red Wari Kruger by się przydał, naprawdę. Albo dodać do Gnola jakieś fizyczne legendy, no coś powinni wykminić tutaj. Dobra, nie wiem, widzowie, lecimy z jakimiś herosikami, bo to zaraz będę musiał odcineczek kończyć.
Aha, ja w sumie jeszcze nic z wami dobrze nawet nie pogadałem, no tragedia jakaś. Właśnie widzowie, napiszcie mi, jak jest to jakiś ekspert, czy są tutaj widzowie, czy ta, te budki na woja są lepsze od tamtych z Chokera, czy nie. Jak jest to jakiś ekspert, może się odezwać, chętnie, chętnie tutaj usłyszę jego opinię. Widzowie, jest druga trzydzieści, czajcie, ja szukam, szukałem mulerki, Wiwianki, y, jeszcze, jeszcze jednego, bacy jeszcze szukałem widzowie, a jeszcze widzowie bacy szukałem, czajcie, bacy i nic nie mogę znaleźć, a ja muszę już iść spać i schować zrobić miniaturkę, no jakaś tragedia. Nawet dobrze nie zdążę z wami pogadać, musi tutaj być. Boże, mamy ją, mamy ją, mamy tą Atalię, wiemy, jemy od razu widzowie na dziurę, walimy ją i zobaczymy co, co odda, czy jakąś legóweczkę, czy nie. W ogóle widzowie, najciekawsze jest to, że ja nie wrzucałem pod ponad miesiąc odcinka, a i tak mój kanał wygenerował ponad pięć tysięcy wyświetleń, czajcie, jakby wy oglądacie moje stare filmy, to jest dla mnie chore, nie? To jest jakby tylko jakieś margonem, ale dobra, nieważne, widzowie, dobra, walimy tą yy, Atalię, zobaczymy coś odda ciekawego. Muszę jakiś odcineczek jeszcze na dniach wrzucić, bo mam tyle do powiedzenia, naprawdę, no to jest niesamowite. Teraz widzę, klikamy feczkę i pu! A, myślałem, że legenda na jakiś dobry powrocik, a to i taki chuj, widzowie. Lecimy się z jakimś jednym herosikiem i będziemy się niestety, widzowie, żegnać. <laughs> Hello, widzowie! Czajcie, że jest już trzecia zero siedem, ja Mietka znalazłem jakoś pół godziny temu i pojechałem po zioma, bo do mnie zadzwonił najebany, mówię, nie no dobra, już taki nie będę, pojadę po ciebie, widzowie, no i co? Ostatnie bicie Mietasa Żulasa, widzimy się, widzowie, już niedługo. Taki ciekawszy historyk, jak ja szybciutko mogę opowiedzieć, to kupiłem sobie jednorazówę siedem koła buchów za sześć dyszek, oczywiście namawiam do palenia, ale, ale no mi bardzo smakuje, bardzo smakuje, Lemon Pink. No i co, widzowie, no i co, biję Mietasa, no i co, pozderki, bardzo dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, subika, wbijcie do nas na Discordzika, zapraszam do klanu Łysaczy na Kozie, na gramy na, na A E D R-ku na przedziale siedem sześć. Trzymajcie się, cześć, yo, buźka, wiem, że czujecie delikatny niedosyt, ale wszystko już niedługo wróci i mam nadzieję, że do normy. Buźka z farcikiem. I pu! Ajajajaj, przed snem idealnie winko.